Siema, ja jestem Florsen, witam w kolejnym odcinku z losowych piątków, piatków, co kto woli, jak to woli, nazwa dowolna już, naprawdę. W dzisiejszym odcinku gramy w Rouge Legacy. A co to jest za gierka? Jedyne co to pamiętam, że platformówka, w której randomowo mi się generuje bohater. Pozdrawiam. Choose your hair. I co my tu mamy? Sir Gouda, The Mag, Zero Blind, a powerful very kill gives you can see in 3D. Fires a dagger direct. Okej. Grałem w to może z 20 minut z rok, nie, w sumie dłużej temu, parę lat temu, więc no. <laughs> Więc absolutnie pewnie nie będę ogarniał. A, muszę go wybrać? A tutaj mam, dobra. A, to są moje chyba poprzednie próby. Surcharges ADHD, so you move faster, you are perma-radiant, attack knocks enemies further. To wygląda ciekawie ten ziomuś. A ta? A, to jest to chakram which comes back to you. Dawaj mi pana Chardesa. Jak się w tą grę grało? A, tutaj widzę, że już mam nawet wymaksowane rzeczy jakieś. O kurka, rurka. Almighty, bla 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 bla. Okej, jakiś yapping. Co ty masz, kolego? E. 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 Aha. A, enter. 500 mamony! Jak Vampirius. Jezu, to sterowanie to mi się nie podoba. To? Aha. Dostaję za to gówno. Za to gówno. Za to gówno. A tutaj? Ty co masz ciekawego? Dobra, na nic mnie nie stać. Lecimy. A. Cześć, kolego. Give Charon all of your money and enter the castle. Okidoki. Dobra, nagrywa się. Tak. A, game paused. Okej, chwila. Jak się atakowało? Tak się skacze. Pod D. Po S też się skacze. Dobrze wiedzieć. Tak, sobie po prostu przypominam wszystko. A co to za książka? Nie interesuje mnie. Dobra. Co to za gówna jakieś? Nie chcę tu być. Oła! A to mogę niszczyć, o kurka rurka. Przydałoby się na pewno HP, bo <laughs> No, dziadu. Hit the targets, chance to win prizes. Siema, ziomuś. Hi there, care to test your dexterity, you only get one shot, but it's free of charge. If you successfully give you a nice reward. Okay. Enter. 10 daggers to destroy 8 targets. O Jezu, ale wredne. O kurde. Oj, to będzie wyzwanie. Dobra. Krótka rurka. To jest cięższe, niż myślałem. Dobra, drugie. To chyba szybciej lata jeszcze. O nie. Ej! Chamstwo. Do, ta, skill issue. No, za szybkie to. Okej. Dobra. Może losowe strzały zadziałają. Nie, no te daggery są za wolne na to. You can't even hit or good. O, ty frajerze. Mogę ci zabić? Nie mogę go zabić. Mogę skakać, dziękuję. Czemu nie mogę? E! Na pewno co bym chciał, to HP. E! Jak zbypassować? Dobra, jeszcze jedna próba. To po prostu musiałem ogarnąć, o co chodzi, ale absolutnie nic nie pamiętam z tej gry, więc no. Anything far away it is blurry, you have trouble reading. Spadaj. Nie. No co to ma znaczyć? A nie, chwila, co? Like delay? Co? Wiecie co? Może będę miał dysleksję, o. Nie umiem czytać jednak. Tak mi się wydaje, że to będzie perfekcyjne. Tutaj w sumie nic nie mam, to. Ty w sumie, chwila, jak niby nie umiem czytać. <laughs> Ty serio, to jest tak. O jest. O kurde. To śmieszne jest. O Jezu, ale to sterowanie. A tu teleporty są. Kurde, bossy jeszcze jakieś. Że ja dotarł w ogóle gdzieś dalej. Bo z moim ogarem w tej grze to... O, nigdzie daleko nie zajdę. Czy ja go zone-shotowałem? Serio? Co my tu mamy? Ducha. Był duch. Jak mogę zejść niżej? Mnie to zastanawia. Nie pod S, pod A. Pod A. Tarczę mam. Okej. Mamona. Bierę. Mamonę zawsze. Ctrl C, X, Z. Jak mogę zejść niżej? Ja chcę niżej. Mogę zobaczyć ustawienie. Ta, nie można mieć większego resolution. Bullshit to jest. Quick drop jakiś, nie interesuje mnie to. Enter. Aparentnie to nie działa. Może tu są jakieś tajne przejścia? Bo ta gra trochę jest taka. Ale no tutaj też nie mogę zejść. No tak średnio. A bo mi strzałka w dół nie działa. Hy. Nie no. Jeszcze raz widzowie, muszę przeczytać. Change controls. Jump special A dash left dash K spell reset controls. Są jakieś śmieszne dashe. Ej. Bo coś mi tu absolutnie nie gra. Czemu nie mogę zejść niżej? Mogę przez kominek? Chwilowe cięcie? Aparentnie mi strzałka w dół działa. Ale w tej grze coś... Nie no, jest tu może... Nie no, jakaś strzałka. M, mapa jakaś. A, pod tabem. Open chest, teleporter. No ale super, że... Co ja mam zrobić? Teraz serio się zastanawiam.
Dobra, nie potrzebuję. Takich problemów się nie spodziewałem. Jump. Czemu pod S jest jump? Down. To jest. No dalej nie działa. No halo? Mogę gdzieś zejść? Nie no, wy sobie jaja ze mnie robicie, że ja nie mam jak zejść. Wiecie co, widzowie, powiedzmy, że to będzie taki szybki odcinek. Po prostu będzie to szybszy odcinek, po prostu nie chcę mi się tutaj bawić, bo no, nie wiem, co mam zrobić, nie działa mi zejście w dół pod żadnym pozorem, nie mam jak się wydostać. Sterowanie jest okropne, ta gra. Dobra. Czy się podobało? Raczej nie, taki filerowy odcinek, żeby coś było, mam nadzieję, że warte te zaraz 11 minut waszego zmarnowanego i mojego życia przy okazji było, no to widzimy się w następnym odcinku kiedyś, bye bye.